Siemka, witam was serdecznie już w kolejnym odcinku z gry
Drop me bomb. Blue, drop me bomb.
Counter Strike Global Offensive.
Rush B, rush B, rush B.
Dzisiaj jest ze mną Mateusz
Siema.
i Marcin.
Rush B, rush B, rush B.
Siema.
Okay.
Kupię Mołotowa.
No idź, idź gościu, idź. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać, bo światło sobie załatwię. Lampę.
Bomb?
Jest, jest, jest. Rush.
Okay.
Jest tam, jest tam, jest tam? Ławka. Banżot!
Go away now.
Shortem, shortem.
To się nie pofraguję. A może?
Cio, cio, cio. Ty, to na A!
No.
Aha.
Ja tu stoję spokojnie.
Nice.
Nie idzie do ciebie?
Nie. On ma 500 pingu, człowieku.
Eco.
Ty, to na spawnie jest.
Kosę, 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 kosę. Nie, nie, dobra, nie da.
Very nice.
Dawaj Ace'a, dawaj Ace'a, dawaj go, dawaj go.
Nie ma go.
Jak to nie ma?
Nie ma go.
Kurde, Ace'a byś miał.
No czterech zabiłem.
Dalej jako?
Nie no, Marcin dwa flesze, Marcin dwa flesze, pamiętaj.
Dobra.
Dobra, ja idę tak. Cyk, cyk. Mołotow.
Go away.
Nie, nie mamy to. Dobra, ja idę na tego, na A.
Wiesz co, Marcin, robimy. Ale poczekaj, z wyczekaniem lekkim, dobra?
Ofensywno-flashowy.
Siedź. Siedź. Poczekaj jeszcze chwilę.
Dobra.
Z bronią stój, z bronią, z bronią.
Ty, nie ma, nie ma, nie ma.
Jakby szczurem. Chyba.
No dobra, bez fleszy, chodź, wbijamy, wbijamy bez fleszy, chodź. Żeby się nie zdradzać, wbijamy, dawaj. To i tak jako mają, nie? Ale... Tak taktycznie ładniej. Filmu.
Ofensywnie.
Nice.
Ofensywnie, ofensywnie.
Jeżeli chcecie właśnie więcej odcinków z CS-a, na przykład z kamerką, żebym był, piszcie, lajkujcie oczywiście. Widzę CS nawet... What the fuck?
Co to kurwa było? To A!
Właśnie.
<laughs>
Co to było?
Pociąg. U Marcina pierwsze nie i teraz dopiero u mnie zagrał na
Lepiej sobie wycisz mikrofon, człowieku. Trąbi.
Sorry, okay. Go.
Gdzie? A, samochód. Zapomniałem zobaczyć samochodu. Sorry.
Plantuję na shorta.
Dobra, ale na szorcie może... O, w aparcie, w domku już.
Ale full to zjebałem. Ale weszło. <clears throat> Będzie MVP czy nie będzie MVP? Jest.
AVP, Mateusz.
Będzie.
Gol 3, przydałby się gol 4, gol 4, Mateusz, mistrzowskie. Może po tym, ale nie, bo dwa mecze przegraliśmy.
Było grać ze mną.
Może byś wiedział.
Mi raz się nie podobał, no to...
B pójdę, B pójdę. Jestem tego pewny.
Pierdolę, cofam.
Ja pójdę szczurkiem.
Kurde mać. Idź na B.
Co?
Jezu, na A. Go away, go away.
O chuj, zerkował mnie.
Bomb down.
20 HP ma. Na CT-ku.
Na CT-ku?
Na Terro, Jezu.
Idzie tu.
Dwa. Brawo. Bierz popakę, Marcin.
I leć, popaka, leć.
Leć.
A gdzie on tam jest? Czeka na mnie?
Nie, nie wiem.
Nie, zdechł. Sorry, to może być drugi.
Zdech na górze.
Go away.
Pójdę rampą.
Tu się rozejrzyj na wszędzie.
Ta, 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 ta. R, dżungla.
Go plant.
Plantuj, Marcin.
Jungle.
Plantuj jedynki. Idź do płac, masz mołotow. <clears throat>
Nice. Drugi pewnie ZEki.
Pewnie tak. Ty! Pałac.
Palas, palas, palas! Jezu, i bez słuchawek.
Palas! Apart.
Co za tępek.
Co mówisz?
Za tępek tamten bez słuchawek. No mówić mu nie.
Nie no. Marci.
Ty, ale on się skradał, bo ja tu panie nie słyszałem.
No ale tamten nie słyszę info nawet.
No, on za wami szedł.
Nie widzi, że go zabili. Ten za siebie.
O, dobra, dobra. Ja ofensywnie wezmę sobie awkę. Dobra, idę na mida. I go middle.
Go, go, go!
B, go B.
Kto idzie ze mną? A ten będzie przeszkadzać tylko. No.
Ty masz pakę, Rola?
Dwóch dedło. A tu może być? Co, od dupy idzie? Gdzie jest Edward? Uj, uważaj! Dobra. O kurde, ja już killi mam. <laughs> 10-1!
Go A.
Co mówisz?
Mateusz, patrz moje staty. O, dobre, dobre. Dobra, ja idę. O, paka, paka, paka.
Kosiak ofensywnie.
Można.
Już. Zejdź, rzucę hejka.
Wbijajcie B. Czysto.
Mam, widzisz co mam.
Straciłem aż 4 HP. Nie, nie było źle, Marcin.
Plantuj, plantuj.
Ładne flesze. Ładne, elegancko. I czekajcie, ja go zabiję tutaj.
Co?
Skąd?
Nam idzie.
Tam idzie gdzieś. Ja pierdolę.
Oż ty ciulu, ty. Od dupy strony zaszedł nas.
Easy.
Tak ma MVP. Za ile killi?
<laughs> Lamus.
3. Co rundę 3 robię.
Ale jaka ładna bania, człowieku.
Od dupy strony zaszedł.
No coś nie. Tak się robi.
Nie, mój ping jest fajny. Super. Już lubię mój internet.
No leć. Mateusz, leć. Zejdźcie, rzucę hejka. A nie.
Cio, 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 cio. Cześć na ta.
No jak mi dobił, no jaki frajer. Chamskie było, nie? Jak tak można?
No! A żem go nie trafił, Boże.
Apartem chyba będą szli. Patrzcie ten apart.
Nie.
Short, short.
Shorta jeden?
No, będzie shorta szedł.
Za zrobiony, tak został.
Co ty gadasz?
Tak.
Nie ma nic na shorcie. Ten, co ciebie zabił, ci chodzi?
No.
Tego dawno już zabiłem na midzie.
Nie, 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 nie.
Zasejwuję w płacu. A nie, taki chuj. On tak strzela w ścianę, czy go widzi?
Nie wiem.
MVP.
Mateusz na pacę ofensywnie chyba. No, na pacę. <laughs>
Ta, na pace. Ano?
No.
Trochę. To co, miałem nie plantować, żeśmy przegrali?
Trochę. Nie wiem, jak chcesz. Dobra, na A czy na B? No.
No jak tak, to tak.
Idźcie.
No patrz, już jest na tego, na dżunglę poszedł, na schody. Masz to! No patrz, no. Więcej ty kurna nie masz tego!
Wezmę pakę.
86 dostał w besie.
O kurwa.
Pod drewnem. Oj, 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 oj. Oż ty kurna, oż ty. Please. Ciul, będzie 6-2. Pod drewnem, pod drewnem, Mateusz, pod drewnem. O, to pod drewnem. Co mówię? Do kogo ja to mówię? Schody. Tu, gdzie tu? Ninja!
Gdzie on był? Ty.
Ninja!
A. Ninja, w górę jeden.
Od dupy strony.
Troszkę mi zabrakło.
Monitora?
No tak bym mógł to uznać.
Może i monitora być też.
Monitora mi zabrakło.
Ja idę na B.
Patrzcie, tam ci się już poddają, nie? Po wygranej rundzie. Bot odpalił się.
Kto?
Odpalił się.
Fleszuję.
Oni się chyba poddają.
Aha. No to się odpalił.
Jezu, nie wchódźcie pod Mołotowa.
No Boże, ja mam loła.
Na flashu. Co on miał?
Auga chyba. Miałem pakę tak w ogóle.
A, ciu. Jezu! Nie strasz ludzi.
Na szorcie.
Na szorcie?
No gdzieś tam, kurde, się kręcić? A nie, w aparcie chyba. W aparcie, w domku. Tak? Co ty powiesz? Co? Siedzisz tutaj, tak? To szczylosz. Za poddaniem się. Okej, ja nie mam pytań.
Taki krótki mecz, to aż niepodobne.
No to niepodobne, to co?
Jak każdy.
Jak każdy.
Jak wszystkie moje ostatnie.
Skromność nie leży w twoich atrybutach.
Nie leży. Ja prawdomówność bardziej.
Tak.
No tak. No nic nie widziałem.
Aha.
O. Nie no, niech się nie poddają, bo będzie lipa, nie nawet nie postrzelamy za bardzo.
To już coś mówiłeś przed nagraniem, że jak coś, to nic nie odzywaj się, wiesz.
Co?
<laughs> Popatrz na moje staty, ja mówiłeś coś przed nagraniem.
Co mówiłem przed nagraniem?
No, że jak coś będzie, to wiesz, żeby coś nie robić.
Nie.
<laughs> Ogarnij sobie teraz.
No widzę. Marcin jeden też biegnie, biegnie do niego, biegnie do niego.
Uuu!
No Jezu, i zmaga zasranego.
Ciut za późno info, ale...
Plecy jeden Karol.
Ode mnie?
To daleko jest. Znaczy był daleko.
Ale u mnie?
Tak, u ciebie. Dobra, idź tam, potem przyjdzie. No bo to ostatni.
Voilà.
Plantuj.
Zobacz samochód. Zobacz samochód. Poczekaj chwilę. I zobacz samochód pierwszy.
Aha, dobra.
Shortem.
No to...
Gdzieś z tyłu był, to wiedziałem.
No.
Rzucić komuś coś?
Mhm. Rzuć mi coś.
Nie, nikt nic. Nie, każdy ma.
Zeusa mi rzuć. Rzuć mi Zeusa.
A oni się poddają, bo kurde oni tak grają jakby, wiesz.
I każdy ma talent do tej gry.
Ale szkoda się poddać, jeszcze przecież mogą comebacka zrobić, nie?
Nie sądzę.
Oj, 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 oj. Na A z trzech.
Nie!
Jest samochód czy nie ma?
Plantuj, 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 plantuj.
Dobita. Ninja będzie robił.
Nie! To swój rzucił.
Short idzie, short. Albo apart.
Nie, apart to swój rzucił.
Apart. Apart.
Apart, no, był. Drugi apart.
Short.
Skanuj się tam to drewno. Aha.
Aha.
Dobra.
A? Mój ogień, lamusy.
Mogłem rzucić najda.
<laughs> Wiedziałem, że ten Mołotow przyniesie mi fraga.
Dobra, idę zawko na A.
Kurwa mnie.
Oj, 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 oj.
Kurde, trzech. Jezu, ten debil mnie zabił. Ja pierdolę. Kikamy go w ostatni za to, ej.
Plantuj.
Dobra? Bo ten debil mnie zabił, by miał 3 kile, nie?
Gdzie? Gdzie ten ostatni?
Na A.
Ten go coś tam.
Ostatni na A. Do dżungielki idzie.
Wyczekam.
Coś się...
Short będzie.
No, chyba short pójdzie. Ale sieć, na wszelki wypadek. On już defuje.
Short 100%. Nice.
Shortem? Blablabla.
Jest pierwszy.
Co? No to bądź pierwszy.
Tak się zniechęcili, że aż powychodzili z meczu.
Co?
Tak się zniechęcili, że aż z meczu powychodzili. Plantuj śmiało.
Kurde. Chcą do połowy grać, nie grają. Ja nie mam pytań. A Mateusz wykosi gitarę.
Ten ostatni nie wiadomo, gdzie się schował.
Tetris, Tetris, Tetris. Nie wiem, czego oni się nie chcą poddać.
Lubią CS-a, nie?
Taki ładny krąg broni.
Napiszemy wszyscy comeback is real.
Tak, comeback Izrael.
Comeback Izrael, to takie wiesz. Byle kto nie zrozumie. Flashowane.
O, Negevem idzie. Jakiś mocny idzie z Negevem. Uuu, ty.
Ostatni.
Aha, jest. W oknie.
Będzie mój, będzie.
Connect, connect.
Idę, idę.
Connector.
Wiedziałem, że będzie mój.
Aj.
Nie, dobra.
Good off.
Ileś ty, Karol, zabił, że ty MVP dostałeś?
Fajna gra, chłopaki. Co mówisz?
Ileś ty zabił, że ty MVP dostałeś?
Dwóch.
No też dwóch. Niesprawiedliwość.
No, tego świata.
Tobie już wystarczy.
Marcin Motołow.
Mhm.
Motołow.
Motołow. Motołow. Jak mówię, to rzucamy do partu.
Dobra.
Teraz powoli, spokojnie.
A, będzie.
A nic nie ma jeszcze. Aparty.
Apart clear.
Jest A, tak.
Connector, middle.
Myślę, że będzie A.
It's A or A.
Kurczę raz.
Jezu, jakie lagi ma.
Tetris.
Mam jeszcze.
Bomb connector.
Teraz na schodach.
Kurwa, cofają.
Na B, dawajcie na B, B, B.
Rush B.
Nic nie wchodzi z tego USP teraz.
Mateusz, nie patrz się w ziemię, bo wygląda, jakbyś miał cheaty.
Gdzie?
Oj, z tyłu.
Co tego mnie strzelało? Pomóż, pomóż.
<laughs> Pomóż, pomóż.
Short idzie, short.
On your right.
Nie wychylaj się, Marcin, nie wychylaj się.
Right.
Oj, Apart, apart idzie.
Nie short, apart. Kurwa. Czemu mówisz, że short?
Tak słyszałem.
Yeah, playtime, playtime, playtime.
A, myślałem, że go widziałeś.
Playtime. Idzie.
Prawo, prawo, prawo. Prawo.
<laughs> Kurde, Mati!
Prawo.
Oj!
Ja, ugrał,
Bien joué.
Easy, easy.
Jest.
Oh.
Ale miałem stresa.
No zawsze tak jest. Sam zostajesz, chłopie, takie coś.
Nice job.
Marcin Motołów kup.
Thank you, man.
Jak masz kasę, nie masz kasy, ja też nie wiem.
Ty, u nich patrz, u nich najlepszy, 9 killi.
Very.
Niezły gość jest. Ofensywnie gra.
Hey.
No, a jest.
Aj. Dobrze.
Dobra.
<laughs> Tyle było.
Mogę? Dawajcie, no tak. Klikamy go.
Why?
Ty, ja bana dostanę, ty.
Co?
Why?
Ja bana już dostanę.
Jezu, ale mogliśmy go kiknąć, bo mnie zabił.
Ale to nie ja dałem mnie.
Why?
Co?
Teraz da mnie.
Man, why? Please.
You kill me.
Oh, sorry. I don't see. Sorry. Very sorry.
No ale fraga mi to nie odda, że on mnie przeprosi.
Middle, middle. Two middle.
One middle. One sniper on middle.
One scoot.
No co jest ze mną?
Easy.
Nice. Easy match.
No, żeś wiedział. Takie typowe meczyki.
Jakie to rangi były?
Matchmakingi.
Czy mecze nie 100 kili dopiero.
Dobra, dziękuję wam serdecznie za obejrzenie. Był ze mną Mateusz i Marcin. Pożegnajcie się.
Pożegnajemy się.
No, cześć, cześć.
Żegnamy się.
Cześć.